Jak myć twarz przy zaburzonej barierze hydrolipidowej? Cześć, ja jestem Marlena, to jest moja seria Wszystko, co musisz wiedzieć o zaburzonej barierze hydrolipidowej. Jak myć twarz, kiedy ona jest cały czas podrażniona? Ile razy w ciągu dnia ją myć? Czy myć ją często, czy nie myć jej w ogóle? Najlepiej dla Twojej skóry będzie, jeśli będziesz ją myła maksymalnie 2 razy dziennie. Czasem to poranne mycie twarzy możesz pominąć, ale to dużo zależy od Twojej skóry. Jeśli już wybierasz jakieś produkty do mycia twarzy, wybieraj je raczej delikatne. Takie, które są do skóry wrażliwej, które zawierają na przykład pantenol, alantoinę, na przykład beta-glukan. Równie dobrze możesz wybierać kosmetyki, które zawierają na przykład probiotyki albo prebiotyki, albo jedno i drugie. Natomiast jeśli masz makijaż lub używasz SPF-u, pamiętaj, żeby wieczorem umyć dwuetapowo, czyli najpierw coś tłustego, jakiś olejek, balsam, emulsja czy cokolwiek, a na drugi etap jakiś delikatny żel bądź pianka. Jeśli masz jakiekolwiek pytania o barierę hydrolipidową, o to, jak o nią dbać, proszę Cię, zostaw je w komentarzu i pamiętaj, żeby zaobserwować mój profil, żeby nie przegapić więcej takich treści.